Cześć.
Cześć.
Byłeś na SegFault, jesteś na CoreDump. Jak oceniasz obie te konferencje w świecie dzisiejszego rynku I T?
To jest bardzo fajny event i tak jak kiedyś rozmawialiśmy ze znajomymi właśnie na SegFaulcie w Łodzi, na którym byliśmy, to jest chyba jedyna konferencja, gdzie jeżeli chodzi o osoby, które słuchają, jest tylu prelegentów z innych konferencji, co tak naprawdę niesamowicie zawyża poziom i poziom stresu, zarówno konferencji, jak i poziom stresu u osób występujących. Cut, jak to się mówi.
Wytnij się.
Jest ok?
Jest okej.
Ach.
Jedziemy. Temat Twojej prezentacji pojawił się już na SegFault w Łodzi. Jak wiele zmieniło się w ciągu tych kilku miesięcy?
Mhm. Um, jeżeli chodzi o nasz temat, bo prezentowałem razem z Mariuszem Gilem, mówiliśmy o event stormingu. Myślę, że to było niesamowite pół roku przygody dla mnie i dla Mariusza. Poznaliśmy wiele osób z Polski, z zagranicy. Mówiąc o samym sobie, ja zobaczyłem, jak wiele rzeczy, tak naprawdę jak wiele nowych drzwi otwieramy i za każdymi drzwiami, które otwieramy, są kolejne i kolejne. Także to był pół roku inspiracji, transformacji także organizacji, o czym będę dzisiaj opowiadać. Także czuję, że dopiero rozpoczynamy na dobre tę przygodę.
Jeżeli przyjechałbyś znów na SegFault lub CoreDump, z jakim tematem chciałbyś przyjechać?
Fascynuje mnie kilka tematów, jeżeli chodzi o naszą branżę, przede wszystkim na styku ludzi i technologii i tego, jak to się zmienia. Także jeżeli chodzi o uczenie maszynowe, jej wpływ na naszą branżę i cały biznes. I uważam, że jesteśmy na progu rewolucji, która się dzieje i trochę może za mało miejsca temu poświęcamy. Fajnie byłoby o tym porozmawiać.
Okej, no to czekamy.
Dzięki.
Dzięki.
<laughs>